Głos, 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 głos czwórki, czwórki, głos, głos czwórki.
W jaki sposób najlepiej spędzać Dzień Kobiet?
Spotkać się, no, podarować prezent.
Kolacja przy świecach, lampka wina.
Co sądzicie o obchodzeniu Dnia Kobiet?
Sądzę, że należy go obchodzić, no, żeby tradycje jakieś takie, wiesz, kontynuować, tak? Jakieś takie święta.
No uważam, że no, każda, jakby, każde święto jest dobre do obchodzenia. No, fajnie jak są święta, im więcej tych świąt, tym lepiej.
Uważam, że kobiety swoje święto powinny mieć przez wszystkie dni w roku.
Bardzo fajna sprawa, chociaż my mężczyźni powinniśmy kobiety traktować tak przez cały, przez cały rok, jak w ten jeden wyjątkowy dzień, ale myślę, że kobiety w ten dzień mogą być jeszcze bardziej doceniane przez, przez nas mężczyzn, więc bardzo fajne, że taki dzień jest.
Jaki jest najlepszy prezent według Pana na Dzień Kobiet?
No to wiesz, no prezent myślę nie, nie ma takiego znaczenia, bo liczy się gest sam, tak? Nie wiem, czy to będzie kwiatek, czy jakaś bombonierka, jakieś wyjście do kina, do restauracji, zabrać drugą połówkę można.
Według mnie najlepszym prezentem na Dzień Kobiet jest kupienie kwiatka.
Według mnie najlepszym prezentem jest piękny bukiet kwiatów.
Głos, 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 głos czwórki, czwórki, głos, głos czwórki.